Witam Was, wodniki, na moim kanale. Zrobimy czytanie na miesiąc maj i zobaczymy, czego Wy w tym czasie możecie się spodziewać. Sprawdzimy pracę, finanse, uczucia, dom, niespodzianki z zewnątrz oraz zobaczymy, jaka jest rada od kart. Pamiętajcie proszę, że czytania te są ogólne, one nie będą rezonowały z każdym z Was. Natomiast jeżeli macie ochotę, zawsze zapraszam do czytań prywatnych. Adres e-mail podałam pod filmem. Wówczas możemy zrobić taką prywatną analizę, z której dowiecie się odpowiedzi na Wasze konkretne, nurtujące Was pytania. <clears throat> Zobaczmy, drogie wodniki, czego możecie się spodziewać w miesiącu maju dwa tysiące dwudziestego. Jaka będzie u Was sytuacja w tym miesiącu? Moi drodzy, jeżeli chodzi o pracę, mamy siódemkę buław. To jest troszeczkę taka walka o stanowisko, o to, żeby tej pracy nie stracić. Być może w dobie właśnie koronawirusa boicie się też o utratę pracy, ponieważ na pozycji finansów mamy też ósemkę mieczy. Te dwie karty właśnie mówią o tym, że Wy macie taki strach troszeczkę w głowie, jak będzie wyglądała Wasza dalsza sytuacja, e, dalsza perspektywa Waszej kariery i też finansów, tak? Bo to wszystko łączy się w jedno. Chodzi o to, że Wy po prostu możecie obawiać się utraty tej pracy, możecie się obawiać, że dostaniecie wypowiedzenie, że nie będziecie mieli do czego wracać. Natomiast tutaj musicie zawalczyć o siebie. Jeżeli na przykład wiecie, że już nie ma dla Was miejsca w danej firmie, to po prostu rozsyłajcie C V, postarajcie się znaleźć coś online przez internet. Natomiast to jest też taka walka o posadę i też walka o lepsze jutro. Także tutaj na pewno będzie trzeba troszeczkę siły włożyć w tą pracę, trochę wysiłku, żeby jej nie stracić. Natomiast dla osób, które są bezrobotne, to tutaj też widzę taką sytuację, że Wy będziecie musieli w końcu ruszyć do przodu. Tu będzie trzeba, kochani, zachować czujność, ale też bądźcie wytrwali, nie poddawajcie się. Nawet jeżeli Wasze działania nie spotkają się ze zrozumieniem czy też dobrą oceną, to pamiętajcie, że pomimo takich samotnych zmagań i przeciwności losu, Wy macie szansę naprawdę tutaj sobie z tym poradzić. Być może czujecie się też atakowani właśnie przez swojego szefa, współpracowników. Może jest tutaj rywalizacja. Ktoś Wam może dać do zrozumienia, że Was nie popiera. I teraz tak.
Te karty mogą mi tutaj zwiastować problem z przychylnością innych ludzi i zjednywaniem sobie ludzi. Natomiast ja tutaj widzę również sytuację, w której się znaleźliście. I tu jest taka sytuacja, która jest wyraźnie pokazana jako wasze niezadowolenie. Tu może być też walka z biurokracją w tym miesiącu. Mogą być problemy ze stabilizacją finansową, ale też ze znalezieniem właśnie pracy. Dlatego, kochani, tutaj działajcie, żeby nie zostać na lodzie. Być może wasze pomysły, projekty nie zyskały uznania, bo to jest też taka walka o przetrwanie. Praca w stresującym środowisku, ale też zawiść i intrygi osób. One mogą być bezowocne, te wasze zmagania intelektualne. Tu może być ciężka praca fizyczna, a w niektórych sytuacjach może to oznaczać atak fizyczny, więc bądźcie czujni. Tutaj wasza wytrwałość i siła pomoże wam w tym okresie przetrwać najtrudniejsze chwile. Sukces oczywiście jest możliwy, ale będziecie musieli o niego wytrwale zawalczyć. Więc wodniki kochane, nie poddawajcie się. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Czasami po prostu musimy o coś dłużej walczyć. Natomiast mamy świadomość tego, że obroniliśmy, tak, swoje stanowisko pracy, obroniliśmy swoje racje i później sukces bardziej cieszy. Także jeżeli macie problemy z finansami, to nie dziwi nikogo w tych czasach. Siedzimy teraz w domach, no, prace zostały zawieszone, niektórzy pracują zdalnie, natomiast tutaj jednak trzeba będzie coś wymyślić i temu zaradzić. Więc ja uważam, że wy sobie poradzicie, bo wy zawsze sobie świetnie radzicie. Nie ma na was mocnych, natomiast będzie trzeba troszeczkę tutaj mm, siły i walki włożyć o to, żeby jednak przetrwać. Na pozycji uczuć Królowa Mieczy. Ona mówi o tym, żeby się rozmówić z partnerem, z partnerką. Tutaj mogą być takie szczere rozmowy. Dużo przede wszystkim rozważań. Możecie stanąć przed decyzją, czy wy nadal chcecie tkwić w tym związku i go ratować, czy chcecie wrócić do kogoś z przyszłości, czy chcecie po prostu zachować status singla. Tutaj będzie troszeczkę takich rozważań, troszeczkę przemyśleń. Natomiast wy, jak to wy, bo to jest wasza karta, chłodno, analitycznie, logicznie podchodzicie do całej sytuacji. Myślę, że zanim podejmiecie konkretne decyzje, wy sobie to wszystko dobrze przemyślicie. Na pozycji zdrowia mam ósemkę kielichów. To jest odchodzenie od problemów. Jeżeli mieliście jakiś problem zdrowotny, yy, jakiekolwiek problemy tutaj, czy z układem oddechowym, yy, czy jakieś problemy stresowe, wy od tego odchodzicie. Natomiast ta praca, która tutaj się pojawia, i stres z nią związany mogą tutaj niestety wpłynąć na to zdrowie, więc kochani, na to trzeba będzie zwrócić uwagę. Przede wszystkim nie starajcie się przeforsować. No i jeżeli faktycznie tutaj ze zdrówkiem, no widzę, że jest taka pozycja, że wszystko zaczyna się układać. Więc karta ostrzega tylko przed tym, żeby uważać na wszelkiego rodzaju używki, alkohol. I teraz tak, jeśli chodzi o otoczenie, mamy kartę diabła. Tutaj faktycznie może być z zewnątrz manipulacja. Ktoś może chcieć wpływać na wasze decyzje, na wasze działania. Tu może być ta rywalizacja w pracy, owszem. Natomiast starajcie się też być troszeczkę przebiegli i nie dajcie sobą manipulować. Wy macie dobrą intuicję. Jeżeli wyczujecie, że ktoś próbuje ugrać coś waszym kosztem, to pamiętajcie proszę, żeby jednak nie wdać się w te gierki, bo to nie ma najmniejszego sensu. Po prostu róbcie swoje, idźcie do przodu. Jeżeli ktokolwiek tu będzie chciał namieszać w waszym życiu, to zwyczajnie po prostu takiego kogoś olejcie, tak? Nie wchodźcie w te gry słowne, nie wchodźcie w jakieś manipulacje, bo to nie ma sensu najmniejszego. Jeśli chodzi o dom, karta wisielca, czyli jeszcze jakieś przeczekanie. Być może większość z Was jeszcze będzie musiała ten czas spędzić w domu, przemyśleć, przewartościować wszystko. To jest też taki czas na zastanowienie się, czego my chcemy, w którą stronę zmierzamy. Dla jednych będzie to jeszcze miesiąc poszukiwania pracy, wysyłania C V i no właśnie mm, przemyślenia sobie wszystkiego, tak? Co ja dalej robić mam ze swoim życiem, ze swoją pracą, ale również jeśli chodzi o uczucia, no to będziecie zastanawiać się nad tym, czy chcecie dalej być w tym związku, czy chcecie kogoś poznać. Większość wodników w ogóle lubi swoją samotność i, i spędzać czas w domu, ale nie wszyscy. Natomiast wiadomo, że każdy z nas jest stworzony do tego, żeby jednak żyć z ludźmi, a nie w samotności. My jesteśmy ludźmi, my jesteśmy przy, przyzwyczajeni do tego, żeby być właśnie w gronie rodziny, przyjaciół, tak? Nie ma sensu w samotności tego życia tutaj spędzać. Jednak ludzie są takim naszym motorem napędowym. Więc u Was będą takie przemyślenia, co Wy chcecie robić dalej ze swoim życiem. Natomiast ta karta wisielca może również mówić o tym, że jeszcze będzie trzeba troszeczkę w tym domu siedzieć z racji epidemii. No i niektóre sprawy mogą się po prostu przeciągnąć w czasie. Jaka Was czeka niespodzianka? No i tutaj mamy Króla Buław, czyli jednak jest jakaś chęć do działania, coś się zacznie dziać w Waszym życiu. Przede wszystkim to jest taka energia, gdzie możecie na przykład mieć, nie wiem, to może być wasz szef, przełożony dyrektor. On może mieć duże wpływy, może cieszyć się autorytetem. Taki mężczyzna bardzo żywiołowy, uczciwy. On może wam pomóc tutaj, bo ta karta zapowiada pomoc lub powodzenie, jeśli chodzi o finanse, jeśli chodzi o relacje, ktoś może tutaj dobrze wam doradzać. Natomiast ta karta pokazuje również, że możecie spotkać na swojej drodze osobę, przy której będziecie czuli się pewnie, bezpiecznie, ale to może być też osoba do stałej relacji. Ktoś na przykład spod znaku lwa, bo tu mamy lwa mocno zarysowanego. Także tu będą też dobre wiadomości dla Was. No, panie mogą spotkać takiego zdecydowanego, energicznego mężczyznę, bardzo atrakcyjnego, bardzo uczynnego. I to może być ktoś właśnie na początek do flirtu, romansu, a później do stałej relacji. I co robić? Szóstka pentakli. Kochani, to jest równowaga w dawaniu i braniu. Szóstka pentakli mówi o tym, żeby jeżeli potrzebujecie pomocy, to tutaj zgłosić się po tę pomoc do przyjaciół, do rodziny, bo macie szansę, że ktoś Wam tutaj tej pomocy udzieli. Również Wy udzielajcie pomocy, bo ta karta mówi o wsparciu finansowym, o takiej gotowości niesienia pomocy. To jest udzielanie pomocy komuś, to jest też otrzymanie zapomogi. W przypadku osób pracujących wzrost dochodów. Czyli jeżeli na początku czytania mieliśmy sytuację, że trzeba zawalczyć o swoją pracę, o stanowisko, to tutaj jeżeli zawalczycie faktycznie tak porządnie, solidnie, to macie szansę na ten awans. Ta karta również mówi o spłacie długów, o zaliczkach, ale też o nagrodzie. Ktoś Wam może również anulować dług w tym miesiącu. Czego nie robić, kochani? Czwórka mieczy. Nie czekać biernie, nie zamykać się w sobie w czterech ścianach i nie czekać na to, aż sytuacja sama się wyklaruje, ponieważ tutaj potrzebne jest działanie. W tym miesiącu ewidentnie karty pokazują, że trzeba działać. Nie wolno niczego odkładać na później, ani czekać na to, aż samo się to wszystko wyjaśni, tak? Więc przede wszystkim nie czekamy, nie izolujemy się, tylko na własną rękę próbujemy te wszystkie sprawy pozałatwiać. No i rada od kart Rycerz Kielichów. Otwórz się na nowy projekt, na nową miłość. Dla samotnych faktycznie zmierza tutaj osoba w waszą stronę. Może wam wyrazić uczucia. Tu może być również ktoś, kto wam się przygląda w mediach społecznościowych, gdzieś w pracy, w bliskim otoczeniu. No i ta osoba w tym miesiącu może wyjść z uczuciami, z deklaracją uczuć. Może wam powiedzieć, co czuje, wyznać swoje uczucia, ale również może to być sytuacja, gdzie dostajecie nową pracę. Ktoś zaoferuje pomoc, fajną, ciekawą fuchę, no i będzie trzeba się zastanowić, czy chcecie w to wejść, czy nie. Także drogie wodniki, życzę Wam wspaniałego miesiąca. Pomimo tych trudności tutaj z zewnątrz, Wy sobie świetnie poradzicie. Wierzę w Was. Trzymam kciuki i powodzenia.